Zima powróciła w Beskidy. Skorzystaj i wybierz się z nami na kulig. Jeździmy na saniach. Firma Kuligi w Beskidach zaprasza osoby indywidualne oraz grupy zorganizowane na zbójnickie kuligi z atrakcjami. Tylko u nas napad zbójnicki, pokaz laserów, dyskoteka w stylu folk polo, kapela góralska, karpackie zbóje, najlepsza kuchnia regionalna i wiele innych niespodzianek. Z nami możesz liczyć na emocjonującą i bezpieczną zabawę. Kuligi w Beskidach. Rezerwacje pięćset trzydzieści jeden pięćset pięćdziesiąt siedem zero osiemdziesiąt sześć w w w kropka kuligi w beskidach kropka p l.
Na kuligu pojeździli, pojedli, popili, no i teraz bawią się w karczmie, a ze mną jest gawędziarz, góral, który tutaj podsyca, zachęca do zabawy. No a zacząłeś tak srogo, trzeba było przysięgać. Co, co ci goście tutaj przysięgali, czego ty od nich chciałeś?
Musicie wiedzieć, że ludziska jak tu przyjeżdżają, muszą przysięgnąć, bo są na obcym terenie, żeby się nie czuli tutaj za bardzo u siebie. Muszą przysięgnąć, że będą się porządnie bawić, że będą tańcować, że będą śpiewać, że będzie dobra zabawa, że nigdy nie będzie spurować. I to jest najważniejsze, mają się dobrze bawić.
No i elegancko i na razie się tego trzymają, widzę, że parkiet jest pełny, o to chodzi. E, chciałam cię właśnie o to zapytać. To nie jest tak, że ty wychodzisz i opowiadasz do tych ludzi, wszyscy siedzą, słuchają, tylko tu jest zabawa, widzę, że wszyscy są cały czas zaangażowani.
No wiadomo, że to jest czas takiego wspólnego spędzania fajnie wolnego czasu. Spotykają się tu rodziny, spotykają się dorośli. Jest troszeczkę procentowo, to i zabawa też jest lepsza.
No właśnie, e, zabawy w rytm muzyki takiej regionalnej.
No dokładnie, no tutaj staramy się na każdym takim kuligu też przedstawić ludziom troszeczkę i tutaj przybliżyć naszych tradycji właśnie takich związanych też z muzyką. E, staramy się ich nauczyć kawałków, no bo to wiadomo, że się całego nie da, ale troszeczkę naszych tańców też przybliżyć. Uczymy ich właśnie tego, uczymy ich też piosenek naszych. No i wtedy ludziska też się lepiej bawią. To wszystko jest na pewno okraszone dobrym humorem. No i wszystko gro.
No to co, idziemy zobaczyć, jak ta nauka, czy nie poszła w las, czy, czy e, faktycznie te tańce im wychodzą.
No, idziemy sprawdzić.
A naszych słuchaczy pozdrawiamy serdecznie. Hej!
Bywajcie, zostańcie z Bogiem, haj!